Test. Jeden. Dwa. Pięć. Działa chyba. Tak. To znowu ja. Cześć. Witajcie. Yy, witam was w kolejnym odcinku na, na, na tej samej mapie, co ostatnio testowaliśmy kebaba. Yy, tam się znajduje, dosłownie się na niego patrzę w tym momencie, ale, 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 na tej mapie jest więcej niż tylko kebab. Przedstawiam wam zapiekanki u Enei. W dzisiejszym dniu sprawdzimy, czy występuje coś takiego jak faworyzacja, czy to jest smaczne, czy, czy to w ogóle ma sens. I co najważniejsze, może uda się skonfrontować z właścicielem, ponieważ słyszałem, że zamawianie w tych tutaj oto zapiekanek nie jest takie proste, gdyż jak widzimy, okienko jest zamknięte, drzwi również. Jak to zamówić? Tego myślę, że dowiemy się w tym filmie. I myślę, że możemy się nieźle zaskoczyć. Zapraszam. I oczywiście nawet chyba nie będę musiał tu podchodzić incognito, bo, bo już robiłem kilka podejść do tego okienka i nichu, nie mam pojęcia, jak tam się dostać, tak szczerze. Dzień dobry, halo, dzień dobry, gdzieś tu się coś klika, jakiś guzik czy coś. Tu jest stolik, nie, do odbioru, ale, ale chyba, chyba, chyba to tak nie działa. Szczerze nie mam pojęcia, jak zamówić tutaj. Czy to jest w ogóle w tym miejscu, co nie? Bo tu równie dobrze użyć tylko baner reklamowy, czy coś w tym stylu. Nie wiem, kręcę się tu z dziesięć minut, walimy w drzwi, walimy w okno. No nikogo nie ma, no. Nikogo nie ma. No jak tu żyć, jak nikt nie otwiera? No nie? No tak, tak. I wracając, no dosłownie tutaj nie ma chyba żywej duszy, to może ich zamknięte dzisiaj. To ciężko stwierdzić, no musimy sprawdzić jutro, tak? No jak dzisiaj nie otwarte, to może nie wiem, może jest niedziela handlowa albo coś w tym stylu i dlatego się nie da, no to zobaczymy jutro. Yy, widzimy się jutro. A, witam następnego dnia, trochę z niepozornego miejsca tak nagrywam, ale akurat wychodziliśmy z tej tutaj sklepu od kota, więc te, akurat to jest naprzeciwko, więc możemy się tak naprawdę po prostu przejść i zobaczyć, czy coś z tego będzie, co nie? Bo, bo, bo wczoraj się nam nie udało, a dzisiaj znowu jesteśmy tutaj pod samym lokalem. Jak widać, lokal, okno znowu jest zamknięte. Ja nie wiem, czy ktoś tu pracuje, czy nie, ale no, no nichu się nie da tu nic dostać, co nie? Moment.
Gotowe, kurwa! Ci w gardle stanie, udław się.
Ominęliśmy jeden ważny szczegół. Dobra, po krótkim zwiadach dowiedziałem się, że zamówienia składa się tutaj. Niewiarygodne! Kto by się spodziewał? Tu jest szyld. Jak wół. Tu. Tutaj. Tam. A składa się to tam? No nawet nie ma znaku żadnego, żeby tam coś było. Kto to wymyślił? Co to ma być? Masakra. I wiecie, co wam powiem jeszcze? Ten stolik, ten ławeczka, tak jak i te okienko tam, to służy do tego, żeby sobie po zamówieniu z kiosku przy tym stanąć albo usiąść i zjeść. To nie służy jako... Wow! Tu podobno mieszkają właściciele, a, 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 a tam mają kuchnię. Tak, tam. Wiecie, co to znaczy? Sprawdźmy to! Ale żem wymyślił. Ale się czuję dumny. Okej, więc jesteśmy już pod samym kioskiem. Stoję aktualnie z tyłu, bo próbujemy zrobić tak, że podejdę do tego miejsca i spróbuję złożyć zamówienie, jednakże to nie będzie takie proste jak ostatnio, gdyż nie mam jak ustawić statywu, żeby to nie było widoczne, więc po prostu uznaliśmy, że zrobimy to tak z ukrycia, w sensie jakoś tak, tak, tak wiecie, tak na siebie będę miał tą kamerę bardziej podczas składania tego zamówienia. Coś w tym stylu, o tak jakoś, nie? To ten. Dobra, robimy pierwsze podejście. Może nas nie rozpoznają, zobaczymy. Dzień dobry!
O Boże, to ten debil z internetu tu przylazł.
Yy, czy, czy, czy tutaj się te zapiekanki z tego szyldu tam obok?
Ja pier...
A. Okej. To ten numerek pierwszy z menu bym poprosił, tak.
Kurwa, jeszcze czego?
Matko Bosko, kochano. To było trudniejsze niż mi się wydawało. Ale teraz y, jedyne co nam zostaje, to poczekać, aż będzie gotowe.
Dobra, gotowe.
O! Mamy to. Idziemy po naszą zapiekankę. Dziękuję bardzo.
Wypierdalaj, niech ci w gardle stanie. Udław się.
Dobra, mamy to. Udało się. Wygląda jak deska, ale smakuje pewnie jeszcze lepiej. Okej, postawmy sobie naszą kamerę, bo to wszystko w plenerze, to nie jest takie hop siup nagrywać, jak się komuś mogło wydawać. Dobra, jak widzimy, udało się. Udało się drugiego dnia przyjść, udało się zdobyć tą zapiekankę. Jest taka.
Czyli duża, moim zdaniem ogromna, nie mam miarki, ale tutaj jak patrząc na stół, to jest praktycznie trzy takie zapiekanki wychodzi na stół, a stół ma ze dwa metry, nie? No to będzie, to będzie tak sześćdziesiąt centymetrów. Tutaj nie kłamali, nie kłamali, to trzeba przyznać. Nie ma ze mną niestety dzisiaj bałwanka, bo bałwanek uznał, że ma inne sprawy do robienia, takie jak na przykład roztapianie się. Matko Bosko. Topię się. O ma, patrz, patrz, ma lodówka. O. Ja, ja tu zostaję. Jest zimno. Tak, bo podobno uznał, że jest za ciepło i to wszystko. Dajmy mu siana, może kiedyś do nas wróci jeszcze, no. Nie był długo, co nie? Mniejsza o to. Kto by się tam martwił jakimś bałwanem, który tam i tak występował tylko na chwilę, co nie? Dobra, przechodzimy do naszego testu. Jakie bydle. Już wiem, skąd ta nazwa, tak szczerze, spod jedynki. <laughs> No to co? A mam pierwszy gryzyk. Powiem wam, tekstura jest zacna. Ser najtańszy, a ketchup to Tortex. Ale powiem wam jedno. W takim miejscu nie spodziewałem się niczego innego. To jest to, co chciałem tutaj kupić. To jest rzecz, na której myślałem, że się zawiodę, że będzie za dobra. A to jest idealne. To jest idealnie chujowe. Polecam to miejsce. Jeżeli chcecie poczuć smak porażki przegranej oraz zobaczcie, za pięćdziesiąt złotych, Matko Bosko, ile? Za pięćdziesiąt złotych waszych pieniędzy z YouTube'a możecie mieć takie bydle. <laughs> To wcale nie jest przesadzona <laughs> cena, co nie? Boże, to jest przesadzona cena, co ja kupiłem? Matko Bosko. Naura nie dajemy, bo na to nie zasługują. Ale obsługa pierwsza klasa. Więc jeżeli macie ochotę na chamską zapiekankę z overprice'owaną ceną, taką, żeby zapić kaca idealnie po imprezie, zapraszam do zielonego kiosku, żeby zamówić zapiekanki, które są reklamowane na domku obok. Tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym teście jedzenia, który może nastąpi niebawem, a może nie. Zobaczymy jeszcze, bo myślę nad nowym kontentem na przykład, żeby... Ła, żeby na przykład ocenić tą tutaj ten sklep, na przykład obsługę tego sklepu albo tego obok. A co wy na to, żeby tak zaszaleć i pójść do warzywniaka? Może też tam mają jakiś skam na warzywach. Możemy to wszystko sprawdzić. Czekam na wasz odzew w komentarzu i widzimy się w następnym tego typu odcinku. Cześć!